Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. Słuchajcie, dzisiejszy materiał postanowiłem poświęcić programowi, bardzo dobremu programowi do edycji wideo. I nie, nie chodzi tu bynajmniej o Kdenlive, nie, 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 to nie jest ta liga. To nie jest ta liga, nie jest ten temat. Chodzi o program profesjonalny, tak, owszem, na Linuxa są profesjonalne programy, który jest dostępny w wersji bezpłatnej, jako można powiedzieć takie demo, że tak powiem, tak. On sobie działa, nie ma większych problemów z tym. To znaczy nie ma. Problemów powiedzmy nie mają użytkownicy kart Nvidia, tak? A chodzi tu o co? O to, że program ten na Linuxie wymaga tak zwanego wsparcia OpenCL, czyli otwartego Open Computing Language, tak? Czyli programu, to znaczy języka, który umożliwia przeprowadzanie obliczeń na karcie graficznej, tak? Nie na procesorze, tylko właśnie na karcie graficznej. O czym tu jest mowa? Mowa tu jest oczywiście o DaVinci Resolve. Proszę bardzo, odpalamy sobie Ubuntu 18.04.4 LTS. Od razu uprzedzam, to nie jest mój system na stałe. To jest system zainstalowany jako w dual boocie po prostu, żeby wam to wszystko tutaj pokazać. Dlaczego go zainstalowałem? Ponieważ to, co czytałem najpierw, a czy musiałem trochę poczytać o tym programie, o instalacji tego, przynajmniej jeżeli chodzi o karty AMD Radeon, seria 300 i w górę, tak, bo tylko one, z tego co wiem, mają wspomaganie do OpenCL, to są potrzebne sterowniki tak zwane zamknięte AMD-K, tak? Chodzi o obsługę OpenCL. OpenCL nie ma obsługi w sterownikach Mesa, w otwartych sterownikach Radeonów. No ja byłem przekonany o tym, że trzeba całe sterowniki instalować tutaj i jest mały, że tak powiem, koszmar. Ale tak nie jest do końca. Mianowicie udało mi się znaleźć instrukcję, która działa, która nam instaluje część tylko sterowników zastrzeżonych AMD-K odpowiedzialnych za obsługę OpenCL, tak, po to, żeby między innymi uruchomić tego DaVinci Resolve, bo on tego wymaga. Jeżeli nie macie sterowników OpenCL do Radeona, to tego nie uruchomicie. W NVIDIA musi być uruchomiony pakiet OpenCL i muszą być zainstalowane sterowniki CUDA, tak? Jak to zrobić? A propos NVIDIA zapraszam do Google, bo ja takiej karty nie mam. Jeżeli chodzi o AMD-K, to w następnym filmie pokażę Wam, jak to zrobić, jak to zainstalować, żeby to nam po prostu działało. Korzyści są duże. Dzięki temu możecie uruchomić nie tylko DaVinci Resolve, ale także możecie włączyć wspomaganie w Blenderze, w Gimpie, w Darktable i paru innych programach. Ja Wam to po prostu pokażę. Dzisiaj skupmy się na naszym pięknym, że tak powiem, DaVinci Resolve. To, że tu jest obsługa OpenCL, już Wam to pokazuję, proszę bardzo. Tutaj możecie sobie przeczytać, jak to wygląda.
Platforma informacyjna OpenCL 2.1 AMD APP, proszę bardzo, to są informacje o karcie graficznej. Co, po ile i jak to ten, czyli widzicie, że obsługa OpenCL jest tu włączona. Jest ok. Teraz mówię o takim fajnym programie, tak? DaVinci Resolve. Niektórzy powiedzą, ha, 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 to jest na Linuxie. Tak, kolego drogi, tego rodzaju sprzęt można obsługiwać za pomocą tego programu na Linuxie. To nie jest dowcip, bo inaczej by tego nie pokazywano. Poczytaj sobie tutaj tutoriale, informacje i tak dalej. I naprawdę tego rodzaju rzeczy, tego rodzaju sprzęt jest możliwy do obsługi w Linuxie. Jak najbardziej za pomocą tego programu, tak? Jeżeli chodzi o możliwości, wow, naprawdę jest fantastycznie. Program przede wszystkim jest w wersji płatnej, tak? On kosztuje $300. Co to jest $300 za profesjonalny program do obróbki programów wideo? Co to jest $300? No nie róbcie sobie jaj, to jest 1000 zł, 1200 zł. Czy to jest dużo? To raczej chyba nie, ponieważ pakiet Adobe kosztuje trochę więcej rocznie, a tutaj program macie już dożywotnio, tak? To nie jest usługa, to jest program, który dostajecie tutaj na zawsze. Obsługa Maca, Windowsa, Linuxa. Proszę bardzo, da radę? Da radę, oczywiście, że tak. Nie trzeba miliardów złotych, że tak powiem, wydawać. Ale musi być minus, tak? Wersja bezpłatna jest mocno ograniczona. Po pierwsze, nie można importować plików MP3, nie można importować plików H264. Dlaczego? Chodzi o licencje. O licencje, które na Windowsie płaci Microsoft, tak? Bo to są licencje na MP3, to wszystko są kodeki zamknięte, licencjonowane. A na Linuxie, no niestety, nie ma czegoś takiego, tak? Kodeki MP3 teoretycznie są dostępne, ale używanie ich w niektórych programach, takim jak DaVinci Resolve, by zmuszało firmę do tego, żeby po prostu zapłacić licencję za to. Dlatego cena programu jest jaka jest i wtedy dostajecie pełną obsługę wszystkiego. Jest obsługa HDR-u, gradingu, jest tutaj zintegrowany program, również moim zdaniem lepszy niż Adobe After Effects. Mianowicie chodzi tutaj o program oczywiście o efekty Fairlight FX i Fusion, który jest tutaj zintegrowany do robienia różnego rodzaju efektów, tak? Te programy macie tutaj, że tak powiem, w pakiecie od razu. Dodatkowo są tam jeszcze inne możliwości i rzeczy. Jest obsługa również 8K, 4K, 8K. W wersji bezpłatnej jest chyba to ograniczone. Nie wiem, nie sprawdzałem aż tak dokładnie. Dobra, co ja wam będę tutaj opowiadać? Przejdźcie sobie na stronkę, poczytajcie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tego rodzaju oprogramowaniem, poczytać, zapoznać się, można sobie to bezpłatnie pobrać. Ja wam pokażę w drugim filmie, jak to zrobić, tak? Okej, no to przejdźmy sobie do czegoś, co podobno nie działa na kartach AMD. DaVinci Resolve. Od razu uprzedzam, tu jest zwykły dysk HDD, tak? Dlatego to troszeczkę nam wolno chodzi. Proszę bardzo.
Tą panią pewnie dostajecie gratis. Ale to już za $400 <laughs> za godzinę. <laughs> Przepraszam. W każdym razie program jest potężny, naprawdę ma olbrzymie możliwości. Ja siedziałem na nim może 2-3 godzinki. Dużo rzeczy nie zrobiłem, bo po prostu nie mam pojęcia, nie miałem za bardzo czasu. Bo chciałem jeszcze parę innych rzeczy sobie tutaj opracować również. Ale mniej więcej mogę wam pokazać, co to potrafi. Nie wszystkich funkcji, tak? Od razu mówię jeszcze raz. Ponieważ no po prostu on jest zbyt rozbudowany, że tak powiem. Naprawdę jest po prostu zbyt, że tak powiem, rozbudowany. Program się uruchomił. Tak to mniej więcej wygląda na starcie, tak? No jest tego sporo, jest tego bardzo, bardzo sporo. Jest bardzo, bardzo dobra obsługa audio. Jest tutaj możliwość, bardzo profesjonalny mikser zastosowany. A co jest gdzie jeszcze nie wiem, bo nie dopracowałem dokładnie. Tu jest akurat rendering, formaty wyjściowe. Możecie sobie tutaj renderować do różnych formatów produkcyjnych także, tak? I HR i tych całej reszty. Tutaj mamy mikser audio. Potęga, plus dodatkowo można sobie, macie tutaj różnego rodzaju efekty dźwiękowe, które można od razu sobie zastosować, tak? Jest bardzo duża możliwość pracy nad dźwiękiem w tym programie. Oczywiście tak zwany color grading, tak? O, tu nam pan Tosiu idzie. Proszę, bardzo piękny ogon, tak? Musi być pokazany. Czym jest color grading? Ogólnie jest to kolorowanie, bym powiedział, tak prosto, bardzo prosto, tak? Można tutaj stosować tak zwane luty, czyli dowolne już presety z danymi kolorami zastosowanymi na przykład w przemyśle filmowym, czy różnego rodzaju efektów, które chcemy sobie, załóżmy, zastosować, tak? Wybieramy sobie na przykład tą płaszczyznę, że chcemy ją sobie zedytować, tak? I zaczynamy zabawę. Tutaj mamy takie możliwości, że żaden program inny na Linuxie czegoś takiego po prostu raczej nie potrafi. Nie ma takiej możliwości. Jest to wszystko bardzo rozbudowane. Obsługa RGB, chyba CMYK również. No, po prostu full. Jeżeli ktoś jest profesjonalistą, może się tutaj pobawić. Jak najbardziej to są ciekawe rzeczy, mianowicie w tym programie stosuje się tak zwane nody. To są, można powiedzieć, dodawanie, nie wiem jak to nazwać. Tak jak widzicie tutaj na przykład, tak? Już nie ma czegoś takiego, że idziemy sobie tak jak na przykład w After Effects, tak? Że mamy warstwy, jedna warstwa, tu efekt, coś tam ten. Tutaj pracuje się na tak zwanych nodach. Postaram wam się to pokazać w Fusion. Wstępnie przynajmniej, może uda mi się to jakoś uruchomić tutaj.
Próbuję, ale chyba właśnie coś zepsułem. Ja tego po prostu nie potrafię obsługiwać, ale dodajmy sobie może jakiś efekt, może nam się coś takiego uda zrobić. No jest tego full, naprawdę jest tego tyle, że to się w głowie nie mieści, co ten program tutaj potrafi. Tak jak mówię, że bez problemu myślę, że może zastąpić After Effectsa, nawet go chyba bym powiedział zmiażdżyć troszeczkę możliwościami, jeżeli ktoś wie, jak się tym posługiwać, tak, bo to jest inna sprawa. Jak widzicie, dodawanie lutów. Dodajmy sobie kolor, nie wiem, color curves. I tu chyba będziemy się kolorami bawić, że tak powiem, tak. Tutaj mamy już coś zrobionego. Dodajmy sobie tutaj na przykład coś ciekawszego, jakiś fajny efekt, żeby był, tak. Efekty, co tu mamy? Kolor, rozmycie. Rozmycie zostawmy sobie glow. Proszę bardzo, zabawa taka, że głowa po prostu mała. Tak jak mówię, jestem zwykłym lamerem, to jest naprawdę... To nie o to chodzi, że jest parę tych, to jest normalnie tutaj się robi, takie efekty można zrobić, dodać, że po prostu wow, ja po prostu, ja nie wiem jak, autentycznie, przyznaję się, no widzicie, wersja ograniczona ma pewne rzeczy nie dodasz, bo po prostu się, że tak powiem, nie da, tak? Moment, dodaj tool, co my tu mamy, jakiś warp, wykrzywianie, dajmy sobie coś takiego. No te są bardzo wygodne podobno, ja nie wiem, ja nie jestem przekonany do tego, dlatego że na tym nie umiem pracować. I ja jestem po prostu zwykłym, że tak powiem, użytkownikiem prostego Olive, tak, który mi po prostu wystarcza i czegoś takiego ja nie potrzebuję. Natomiast jeżeli ktoś chce się zająć profesjonalnymi efektami, profesjonalną tutaj pracą na Linuxie, kurde, bez najmniejszego problemu, $300 to są grosze, tak? Jedno zlecenie to jest powiedzmy 1000 dolców, tak, czy ileś tam. Więc naprawdę możliwości tutaj są ogromne. O, świetny program dostajecie, jak widzicie, tutaj reaguje pięknie. Można efekty zrobić fantastyczne. Oczywiście wszystko się tutaj odtwarza, nagrywa w czasie rzeczywistym, tak? Trzeba wiedzieć jak. Poczytać dokumentację i się tym zająć. To jest mniej więcej Fusion, tak? Czyli takie powiedzmy After Effects, odpowiednik After Effectsa, tak? Natomiast jeżeli chodzi o samą edycję filmów, przechodzimy sobie tutaj i mamy bardzo podobne, czyli mamy normalny timeline, gdzie możemy sobie po prostu tutaj pracować. Przewińmy sobie tutaj, tutaj dodajemy efekty w ten sposób. Oczywiście wszystko pracuje bez problemu, na karcie graficznej jest wspomaganie, tak? Więc tu nie ma takiego czegoś, co się dzieje w Kdenlive, że o Jezu i masakra. No tu po prostu wszystko mamy de facto czas, można powiedzieć, rzeczywisty, tak? On musi sobie to przerenderować, a potem następuje nam po prostu... Oj, ale głośno, przepraszam.
A wy tego nie słyszycie, to całe szczęście, ja sobie wyciszę ten dźwięk. Więc naprawdę tutaj opcji jest, ja się tak troszeczkę tylko bawiłem, tak mniej więcej. Efektów tutaj jest na tony. Można, tak jak widzicie, jest import tutaj wave'ów. Można sobie, znaczy MP3 do wave'a przekonwertować i po problemie, po jednym ograniczeniu. Jeżeli chodzi o H264, no to możemy zrobić sobie na przykład move'a, tak? Jedną komendą ffmpeg -i źródłowy, docelowy, przekonwertować sobie to po prostu na normalnego move'a i wtedy to tutaj wgrać, używać bez najmniejszego problemu. Funkcji jest tyle, że szok. Obsługa oczywiście multikamer, tak? Bez problemu, jeżeli macie parę kamer naraz podłączonych i potrzebujecie sobie zgrać materiał w danej kolejności, nie ma najmniejszego problemu. Ten program to obsługuje. Oczywiście pełna obsługa GPU, tak jak już wspominałem. Również dodatkowo jest obsługa oczywiście i przy renderowaniu, i tutaj w timeline'ie, i przy renderowaniu końcowym, tak? Jeżeli chodzi o efekty, ja tutaj starałem się jakieś efekty znaleźć, dodać. Kiedy przed chwilą mi się to udało, znaczy przed chwilą, no jakiś czas temu mi się udało to zrobić. W tej chwili nie wiem, bo po prostu zgubiłem się, gdzie to w ogóle się dodaje. Tutaj ten program jest tak rozbudowany, podzielony na tyle po prostu funkcji. O, tu są efekty. Dodajmy sobie coś na przykład, nie wiem, o zoom blur może by fajnie wyglądał. Jeżeli tak to się dodaje tego zoom blura, chyba nie w ten sposób się dodaje. No, dodajmy sobie na to. Moment, pokasujemy sobie tutaj parę rzeczy. Za bardzo nie wiem nawet, jak tu przejść do tego zooma, żeby go tutaj... Może się, nie, trzeba go nałożyć. Ten efekt musi być nałożony. Tylko za bardzo nawet nie wiem, gdzie to się edytuje po prostu te efekty, tak? No musicie mi wybaczyć, ja jestem lamer w temacie aż takich po prostu takich programów tutaj. No niestety lensa sobie nie dodamy. Glow powinien chodzić, glow chodzi, ale gdzie go zedytować nie mam pojęcia. Może to się edytuje w innej części tego programu. Bo tak jak mówię, on jest bardzo rozbudowany. Tu jest akurat zwykły timeline, czyli efekty mamy tutaj. Dobra, udało mi się, nie wiem jak, ale udało mi się włączyć opcję <laughs> tego wszystkiego. Masakra, ej ludzie, naprawdę to jest masakra. Popatrzcie się, co można sobie tutaj zrobić. Pobawimy się troszeczkę przez chwilkę. Jak widzicie, chodzi to pięknie, w oczywiście czasie rzeczywistym, tak? Mimo że moja karta nie jest przeznaczona do tego typu rzeczy, bo nie jest, bo to jest zwykła karta do grania, tak? A nie nie wiadomo jakiś sprzęt, który powiedzmy ma odpowiadać za render, kurde, kart, znaczy za render profesjonalny, tak? I zabawę. Ale naprawdę, no możliwości tutaj są fantastyczne, to wszystko można sobie fajnie wypozycjonować.
No po prostu jest, kurde, nawet nie wiem, co ja robię w tej chwili dokładnie, tak? Ale no, popatrzcie się, jakie tutaj są po prostu możliwości. Ten program jest stabilny. Jak widzicie, sobie tutaj się bawię. To jest zwykły materiał, można powiedzieć, nic wielkiego, tak? Ale naprawdę, jeżeli ktoś potrzebuje zrobić sobie naprawdę fajną czołówkę albo do czegokolwiek, czy tak jak już mówiłem wcześniej, zacząć sobie zoom blur, lens flare. Zobaczmy tego lens flare'a, to jest nasz lens flare. Proszę, dajmy sobie go tak. Edycja, o kurde. Możliwości są takie, że po prostu ja bym się z tym z przyjemnością pobawił, tylko kurde, ja szczerze mówiąc nie widzę sensu, że do filmów, które załóżmy ja sobie tam robię, tak, żeby po prostu stosować aż takiego kurde potwora, można powiedzieć, bo to przerost formy nad treścią. Natomiast jeżeli ktoś się zajmuje profesjonalnie obróbką filmów, no moim zdaniem bez najmniejszego problemu, tym bardziej zakupić sobie po prostu wersję, że to powiem, pełną, tak, po prostu zacząć tego normalnie używać i zarabiać na tym programie, bo na Linuxie się da, jak widać, tylko trzeba po prostu wiedzieć jak. Też jak ktoś siądzie pierwszy raz do, nie wiem, do 3D Studio albo do czegoś, to powie, o kurwa, co to jest, tak? A inny koleś siądzie i buch i kurde w 5 minut jest taka grafika, że głowa mała. To jest taka sama zasada. To jest dokładnie to samo, tak? Ja nie mam o tym po prostu pojęcia, dlatego to wygląda jak wygląda. Taka zabawa kolesia, kurde, efektami tutaj, tak? Ale jak widzicie, naprawdę ma to ręce i nogi. Można świetne rzeczy robić. Oczywiście keyframe'y tak zwane, tak? Czyli można sobie te efekty, wszystko one będą animowane w czasie, że tak powiem, tak? Wszystko można sobie oczywiście zedytować, bo to jak powtarzam po raz kolejny, to jest profesjonalny edytor wideo, nie żadna zabawka albo coś jak Kdenlive, który się nadaje albo do czegoś innego. Na pewno nie do użytku normalnego, z tym jego wieszaniem się ciągłym, muleniem i całą resztą. Tak, wiem, co teraz mówię. Naraziłem się wszystkim użytkownikom Kdenlive. Niech mi ktoś pokaże coś takiego na Kdenlive. Dziękuję. Dobra, zmieniamy temat, bo to jest o DaVinci Resolve. Tak jak już wiecie tutaj, to są te nasze kochane nody. Tutaj mamy ten color grading. Oczywiście możemy sobie te kolorki poprawić, tak? Jeżeli nam coś załóżmy nie pasuje, coś jest nie tak, wszystko możemy sobie pięknie tutaj zedytować kolorki. Fantastyczna sprawa. Naprawdę, edytor jest wart zainteresowania, tak? Możliwości są ogromne. I tak jak powiedziałem, w następnym filmie pokażę Wam, w jaki sposób to zainstalować na dystrybucjach pochodnych Debiana, Ubuntu, Minta i tym podobnych, tak? To będzie ładnie sobie wszystko nam pracowało. Popatrzcie się, kurde. Flanger można sobie tutaj włączyć, ładnie go zedytować.
Ja mam dźwięk chyba w tej chwili tutaj wyłączony. Ale jak widzicie, wszystko sobie można pięknie dostosować. Każdy efekt, każde wszyściusieńko. No po prostu full, że tak powiem, wypas pęczak, jak to się kiedyś mówiło, tak? I o to właśnie, kurczę, chodzi, że ja też potrzebuję tego rodzaju oprogramowania, to je ma. Nie tylko na Windowsie, naprawdę nie tylko na Windowsie. No, a jak się ktoś przywali, że na Linuxie potrzeba wersję płatną, no to... No właśnie, nie będę tutaj tego komentował, bo nie ma sensu najmniejszego, tak. W każdym razie, przed wami to był taki, można powiedzieć, skrótowy przeglądzik tego programu. Jakby nie było, proszę bardzo, DaVinci Resolve 16. Warto się z tym zapoznać. Naprawdę możliwości są przeogromne. To nie jest zabawka, tak? To nie jest po prostu zabawka typu Movie Maker albo coś w tym rodzaju, tylko profesjonalny program do montażu filmów. Również jak widzieliście, tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo zaawansowany edytor, jeżeli chodzi o nody i efekty, które można tutaj sobie wykonać. No to możecie sobie zobaczyć na przykład na YouTubie, gdzie robią to profesjonaliści, którzy wiedzą po prostu, mają pojęcie o tym, co, że tak powiem, robią, bo ja nie mam. Nie wiem, po prostu ja tak jak mówię, ja się nad tym po prostu, o, coś mi się udało włączyć. Teraz jakiś light term tutaj mamy i możemy sobie coś zmienić. <laughs> Nie wiem co, ale możemy sobie zmienić. W każdym razie, jak ktoś ma pojęcie, zapraszam, pokażę, jak to działa. Działa bardzo fajnie, jak widzicie, tutaj nic się nie wiesza, mimo efektów, które się, że tak powiem, tutaj sobie Bartek bawi, tak, który sobie przegląda tutaj i się po prostu tym bawi, bo normalną tego pracą nazwać nie można, zdecydowanie nie można. Zobaczmy tutaj jeszcze radial blur, może dołożymy. Od razu nam zastosowało. Zobaczmy, może no light trace'y nie będą działać tutaj na przykład, tak? Oprócz tego, tutaj chciałem wam jeszcze pokazać, proszę, rozdzielczości dostępne, gdzieś tutaj były. 3840 na 2160, 1920 to są wersje, że tak powiem, darmowe. W wersji bezpłatnej są tego typu rozdzielczości do 3,72, to jest, nie wiem, czy to jest Full HD, czy nie, znaczy nie, czy to jest 4K, czy nie. W każdym razie w wersji pełnej, płatnej macie pełną tego obsługę. RAWy, obsługę różnego rodzaju programów, znaczy formatów, przepraszam, odczytu, zapisu, renderowania. Tutaj również jest. Można robić tytuły, można robić różnego rodzaju rzeczy, tak? Naprawdę, warto sobie poczytać dokumentację i się z tym po prostu programem zapoznać, bo możliwości są przeogromne. Jak tylko coś potrzebuję, to bardzo proszę. I przestańcie w końcu narzekać, że nie ma Adobe, bo są inne zamienniki, są dobre zamienniki.
W każdym razie warto sobie ten program spróbować, zacząć go używać. Pokażę w przyszłym filmie, tak jak powiedziałem, jak go zainstalować i również, że działa tutaj między innymi inne programy typu Blender i tak dalej, jest obsługa OpenCL-a jak najbardziej działająca. To tyle, moi drodzy widzowie. DaVinci Resolve jak najbardziej jest pracujący na Linuxie bez najmniejszego problemu. Można sobie naprawdę efekty robić fantastyczne, zresztą co chyba widać tutaj, tak. A to jest tylko zabawa zwykłego lamera, nic więcej, nic na poważnie. Naprawdę nic na poważnie. I tyle. Zapraszam do następnego filmu. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa! Cześć!